Witajcie, w dzisiejszym odcinku opowiem wam o top pięciu najbardziej tajemniczych postaciach Skibidi Toilet. Zachęcam was do zostawienia lajka, dobijmy tu pięćset łapek, no i napiszcie w komentarzu, jakie waszym zdaniem są najbardziej tajemnicze postacie. A naszą rubrykę zaczniemy od pierwszej, która się pojawiła dość wcześnie w całej serii. Mowa tu oczywiście o tym mutancie pięciogłowym, nazywanym również jako Hydra. Zobaczcie sobie. Ta postać pojawiła się w odcinku dwudziestym czwartym i słuchajcie, pytanie teraz, co się wydarzyło, dlaczego ona ma, ta postać ma pięć głów i niestety nie jest ona jakaś mega silna, ponieważ postać ta została pokonana w późniejszych odcinkach. Przez kogo? Napiszcie w komentarzu, taki mały quizik zrobimy, czy, czy uda wam się dowiedzieć. Myślę, że będziecie, część z was będzie musiała sprawdzić, kto, jak została pokonana. Słuchajcie, ta postać jest bardzo tajemnicza. Powstała prawdopodobnie w wyniku nieudanego eksperymentu w, przez naukowca Skibidi Toilet naukowców. Zresztą całą tą bazę widzieliśmy naukowców mniej więcej w poprzednim też odcinkach. No i słuchajcie, jest to jedna z tajemniczych, bardziej tajemniczych postać. Zobaczcie w ogóle źrenicę tej postaci. Tu to w ogóle ten to jest jakieś ma dziwne totalnie. Jest to jedna z tych postaci, która moim zdaniem na miejscu piątym może się znajdować, czy na miejscu czwartym, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, postać jest naprawdę mega tajemnicza. Moim zdaniem powstała właśnie w wyniku jakiegoś nieudanego eksperymentu. Zresztą jak widzicie, kamermeni czy T V-meni mają swoje... T V-Man ma też odpowiednik swojego pięciogłowego potwora. Tak, T V-Man też ma tego giganta, także wow, nieźle. Kolejna postać pojawia się w odcinku trzydziestym siódmym, który był odcinkiem shortowym i tutaj, słuchajcie, pojawi się krzyżówka. Zobaczcie, tu najpierw mamy <coughs> zainfekowane głośniki, a teraz pojawi się ta postać. Już ona pojawiła się jeszcze ciut wcześniej i tutaj widać ją o wiele lepiej. Ta postać to natomiast jest, słuchajcie, krzyżówka tego e, tutaj nam e, speakera, tego głośnika z Skibidi Toilet. No i pod tym względem jest oczywiście ta postać bardziej mobilna, porusza się sprawniej i szybciej, dodatkowo ma ręce, bo Skibidi Toilet ich nie posiadają. Mimo wszystko naprawdę mega krzyżówka i jak widzicie, to tylko potwierdza, że naukowcy naprawdę robią bardzo dziwaczne eksperymenty. Naprawdę, to co tu się dzieje, to jest naprawdę niewątpliwie bardzo, bardzo dziwne i specyficzne. Kolejną postacią, kolejną postacią dość tajemniczą, którą odkrywamy w odcinku czterdziestym drugim, To ten asasyn, ten ninja Skibidi Toilet, który jest totalnie, słuchajcie, nie może wydawać dźwięków, ponieważ jego usta są sklejone. To jest kolejna ofiara dziwacznych eksperymentów e, naukowców Skibidi Toilets. To jest naprawdę, patrzcie, nie dość, że już posiada takie dość specyficzne koła, dodatkowo ma ręce i ma zaklejone usta, żeby po prostu nie wydawał tego specyficznego, kultowego, już charakterystycznego dźwięku Skibidi Toilet, tego Skibidi, tak? Także widzicie, jest naprawdę kolejną ofiarą dziwacznych eksperymentów naukowców. Co ciekawe, te koła pozwalają jej się pomieszczać, przemieszczać o wiele szybciej. Dodatkowo nie mówi, więc jest naprawdę taką bronią do zadań specjalnych. Co ciekawe, zobaczcie, że to jest bardzo pordzewiałe, więc wydaje mi się, że ta postać akurat jest e, naprawdę stara. Dodatkowo jest wynika, naprawdę musiała być więziona albo coś. Nie wiadomo, czy Skibidi Toilet tak naprawdę e, są z góry nastawieni źle, czy po prostu przechodzą jakieś pranie mózgu e, i one są po prostu dlatego jakby agresywne i złe. Nie wiadomo, o co chodzi ta wojna do końca, dlaczego tak się dzieje. No ale jak widzicie, to jest kolejna postać, która jest naprawdę specyficzna i dość tajemnicza. Ale to nie koniec, bo kolejną postacią, która jest naprawdę mega tajemnicza, jest naukowiec. To od niego wszystko zależy, od niego zależy siła i moc Skibidi Toilet. On ma naprawdę nie, niezbity rozum, na pewno I Q ma level tysiąc, mniej więcej. Dokonuje, co, co, co ciekawe, jest chyba raczej też złą postacią, bo dokonuje wielkich eksperymentów i dość ryzykownych, takich przerażających, ale popatrzcie, on jest w stanie sam siebie upgrade'ować, więc być może nie tylko on jest, jeżeli chodzi o naukowców, myślę, że jest ich więcej. Popatrzcie, z biegiem czasu on, i on się upgrade'uje, ma tutaj różnego rodzaju ręce mechaniczne, potrafi stworzyć takie mini Skibidi Toilets, które infekują kamery. Co ciekawe, w odcinku szesnastym e, mamy tajemniczą bazę taką prowizoryczną, gdzie naukowcy są. Tu jest ich więcej, więc jak sobie e, odświeżymy to, słuchajcie, to zobaczycie, że tutaj jest więcej osób odpowiedzialnych za te badania. Patrzcie, tutaj mamy przynajmniej dwóch, trzech. Tu jest ten naukowiec, którego dobrze znamy. To jest trzeci, czwarta osoba, piąta. Więc jak widzicie, mamy tu więcej tych postaci. Dodatkowo tu był jeszcze ten kot. <laughs> Więc, więc mamy cały zespół badaczy, nie tylko naukowców, ale i inżynierów. Kolejną postacią, którą chciałbym pokazać, pojawia się w odcinku dwudziestym dziewiątym, a nawet wcześniej, ale nie do końca. I zobaczcie, jest to ta postać, którą tutaj widzicie. Jest to, jest to oczywiście Cyber Skibidi Toilet, który posiada naprawdę mega moce, mega szybki jest, dodatkowo jest, potrafi się teleportować na większe odległości. Jest to postać tym bardziej tajemnicza, pojawiła się tylko raz, może dwa razy, ale to wyjaśnię wam za chwilkę, ponieważ Jak widzicie, nie pojawiła się znowu potem. W odcinka, od dwudziestego dziewiątego odcinka już się nie pojawia i gdzieś ona będzie, gdzieś jest w zanadrzu, być może uży-, zostanie użyty potem do czegoś okrutnego. Co ciekawe, jeżeli po-, popatrzycie na odcinek dwudziesty ósmy, to tutaj w tym miejscu mamy zwykłego Skibidi Toilet, a jeżeli popatrzycie sobie na podsumowanie sezonu dziewiątego, tu pojawia się Cyber Skibidi Toilets, więc jest to zmienione, jest to taki mały easter egg, który odkryłem już dawno temu i pa-, parę osób, które już oglądały mój kanał, wiedziały dzięki mnie właśnie o tej ciekawostce. Oczywiście ko-, pierwszą postacią, która jest najbardziej tajemnicza, jest, są T V Mani, a w szczególności Tytan T V Man. Moim zdaniem nie ma tych T V Manów bardzo dużo. To nie są agenci, którzy idą na ilość, tak jak kamery i głośniki. Tutaj oni mają, to są prawdopodobnie, e, osoby do zadań specjalnych, które wchodzą do akcji, jak już jest naprawdę krytyczna sytuacja. Bo jak widzicie, my widzimy maksymalnie dwóch T V Manów normalnych, jednego giganta i jednego tytana, więc naprawdę jest ich bardzo mało. Nie poznaliśmy jeszcze wszystkich mocy tychże tytanów i tychże T V Manów. Jak wiemy, cechują się bardzo dużą pewnością siebie oraz inteligencją. W krytycznych momentach nie walczą do końca, tylko potrafią z-, dokonać odwrotu. Tak jak w odcinku, słuchajcie, czterdziestym trzecim, jak się dowiedzieli, że ma-, mają Skibidi Toilet przewagę, to się wycofali, nie ryzykując, aby się przegrupować i przygotować jeszcze lepiej. W najnowszym odcinku poznajemy naprawdę do-, mocarną moc, e, Tytana, potrafi się łączyć i ulepszać, dodatkowo wzmacniając swoje promieniowanie, wydając, e, głośniejszy dźwięk, który powa-, po-, pozwala pe-, niszczyć szklane obiekty, przez co popatrzcie, w jaki sposób są w stanie, e, konkurować. Tak jak mówię, wy-, wysoka inteligencja pozwala im oceniać sytuację na polu bitwy. Moi drodzy, to było tyle, jeżeli chodzi o moje top pięć, e, tajemniczych postaci sk-, w Skibidi Toilets. Dajcie znać, e, co o tym myślicie, no i obejrzyjcie kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!